To oczywista jest sprawa, która w całość nas spawa. To oczywista jest sprawa, która w całość nas spawa.
Pierdoleni puszą się jak pawie. Kiedy na nich patrzę, to się dławię. Wiem, o czym szumią wierzby i wiem, co piszczy w trawie. A po trawie to nawet latać potrafię prawie. Złap mnie. Siedzę w parku na ławce, obserwuję pościg, gonią ku szczęśliwości. Ci ludzie prości, każdy z nich coś pości, nawet gdy mam mdłości. W końcu dorośli, już dorośli, wyrośli w zazdrości, bez miłości, zlepieni z wątpliwości. W betonie cieni szukają nadziei, czy to coś zmieni. A jutro futro, piguły, alkohole, pierdolę. Jak obręcz na szkole, tak szkło stoi tu na stole. To wolę, tak wolę. Rymy walić wolę, wolę rymy walić. Przestań kurwa palić i się żalić. Takie w społeczeństwie są zwyczaje, ja zwyczajnie ich nie czaję. Rymy walić wolę, wolę rymy walić. Przestań kurwa palić i się żalić. Takie w społeczeństwie są zwyczaje, ja zwyczajnie ich nie czaję. Myślisz, że jesteś kurwa klawy? Dla mnie nie ma sprawy. Widać moje spawy na tym bicie. W rap wierzę i wy uwierzycie. Rap w sercu ponad życie. Takie betonowe zrycie mam. Przez życie idę sam, a tu bam, a ty weź tu podejdź man. Nie jaki man z Mogadiszu, ja nie jestem wielki szu. Takie betonowe zrycie mam. Przez życie idę sam, a tu bam, a ty weź tu podejdź man. Nie jaki man z Mogadiszu, ja nie jestem wielki szu. Więc gry nie wygram, tu podejdź no czym prędzej. Mam dwie ręce, w nich trzymam lejce i dalej nimi kręcę. I robi się goręcej, chcesz więcej i więcej. Jak w tej piosence o kamieniu, przemijasz w okamgnieniu.
To oczywista jest sprawa, która w całość nas spawa. To oczywista jest sprawa, która w całość nas spawa.
Ja na losu padole, idę sobie i pierdolę całą resztę. Będę pisał wiersze, jak wykorzystuję czas, nam wszystkim dany. Nie dla many money, w schematy uwikłany. Różne mamy plany, w ich imię działamy. Jak działają działa, na skórze jednych dziara, na mojej nie jedna blizna. Zobacz to z bliska, nauka bywa krwista, gojenie ran to rzecz oczywista.
To oczywista jest sprawa, która w całość nas spawa. To oczywista jest sprawa, która w całość nas spawa. To oczywista jest sprawa, która w całość nas spawa.